Tactical nuke ready for launch.
Siema, jestem Blade i jest to mój pierwszy komentarz do gier. I po pierwsze, odkryłem buga, że jak się gra zaczyna jest czarno-biała, zanim się wczyta, to dalej jest czarno-biała. I teraz jest czarno-biała i jak cofnę i cofnę, to nadal jest czarno-biała. A teraz jest kolorowa, a teraz czarno-biała. I to jest coś zrytego na mózg. Dobra, więc teraz tak jakby zaczynamy od nowa. Jestem Blade, jest to mój pierwszy komentarz. I postanowiłem zacząć nagrywać komentarze. Znaczy tak naprawdę to już jest to mój drugi komentarz, bo przy do tego samego gameplaya nagrywałem komentarz. Więc teraz myślę, że będzie płynniej. A nagrywam go znowu, dlatego że mi się ustawił zły mikrofon. Tak samo we wszystkich moich poprzednich filmikach i tak dalej, też miałem ustawiony zły mikrofon. I dopiero teraz to odkryłem dzięki temu, że postanowiłem coś z tym zrobić. Coś takiego. Nie wiem, jak to powiedzieć. I to w sumie jest powód dlatego, że jak zmieniałem ustawienie mikrofonu, to było tak samo. A jak się przybliżyłem do komputera mojego, to było głośniej i wyraźniej. Więc to trochę wszystko tłumaczy. A tu mi się skończyła amunicja. I tutaj zniszczę ten. Dobra. Gram na pierwszą broń PP90M1 z Rapid Fire, z szybkim ogniem. Semtex, flasze, tak? Przestamy, flasze. Nie wiem, nie rozróżniam tych granatów jeszcze po kolorze. Znaczy rozróżniam, ale nie pamiętam. Sorry. Komu się to przydaje. Na drugą MP coś tam z nożem taktycznym, czyli ten drugi rewolwer, który śmiesznie strzela. Nie wiem, polecam, bo bardzo śmiesznie strzela tak na bok. I tutaj znowu mi się skończyła amunicja, więc biorę fada. Nie wiem, tak jakoś... Znaczy może jeszcze o tych rewolwerach, to jak grałem w MW2, to Magnum był tam takim super pistoletem, jednym z najlepszych w grze, walił na prawie przez całą mapę i zabijał za dwoma strzałami. A tutaj zmniejszyli mu zasięg, ale nadal jest jednym z pistoletów, które zadają najwięcej obrażeń. Razem z Deagle'em. Są najlepsze. O. Tutaj Gram w Drop Zone, jakby ktoś nie wiedział, czyli strefę zrzutu. I ogólnie nic o tym nie zmieni się chyba. Tylko że będę ostatni, bo nie siedzę w tej strefie zrzutu.
Enemy care package incoming.
I się zdarza.
Friendly recon drone inbound.
No, tutaj baret. Ogólnie tak lubię czasem sobie pobiegać, brać jakiś pistolet, który leży na ziemi, czy karabin, zabijać kilka osób. Tutaj szukałem, tak szczerze. A tutaj kolejny, drugi, trzeci. Tutaj wiem, że jest po prawej, ale to jest czwarty, tamtego nie zdążyłem. Bad name.
Delta, you've got a friendly Cobra inbound.
No. Jeszcze nie skończyłem wam mówić, jakie są moje perki.
Care package on the way.
To jest pewne celowanie, quick draw, czyli to, że się szybciej celuje, i zwinne ręce, sleight of hands.
Care package on the way.
I tutaj flashem już się zbliża koniec. Rzucę flasha, zabicie beczką i zrobić tutaj i final killcam.
Friendly Predator missile inbound.
No, to jak tak nagrywam drugi raz, to lepiej wyszło niż za pierwszym, bo jest mniej przerw.
Just another day. Good job.
A staty to 23 bodajże? Zaraz zobaczę. 23 do 4 i oceniajcie, subskrybujcie, łapkujcie i powiedzcie mi, co mam zmienić. Nara.